Co dla wspólnoty jest najdroższe? Co rozdyma tutaj tą stawkę na koszty utrzymania? To jest co? Ochrona, o której pan wspomniał.
Ochrona, przede wszystkim ochrona i drugie to jest sprzątanie.
I w zasadzie nic więcej aż tak drogiego nie ma jak te dwie pozycje.
Zgadza się, są to najdroższe pozycje, co, najgor-, co najtrudniejsze, najtrudniejsze do zrezygnacji, bo ze sprzątania się nie zrezygnuje, a z ochrony większość mieszkańców nie chce rezygnować, no bo chociażby dlatego, że kupowało mieszkanie w pewnym standardzie i nie chce zrezygnować. Oczywiście mieszkańcy ze względów fiskalnych zgadzają się na pewne ograniczenia, na przykład na podział tego, tej ochrony na osobową i monitoring nocny, ale to już są, są tylko warianty, które lekko zmniejszają koszt.
A gdybyśmy całkowicie zrezygnowali z ochrony osobowej na ten monitoring kamer, to z tego osiem sześćdziesiąt siedem mogłoby spaść do ilu?
siedmiu złotych.